Kontynuacja filmu, znaczy drugi film. Przyjechały dzisiaj kolejne nowe nabytki. Za dychę kupiłem wszyściutko. Pan mi przywiózł prawie darmo. Więc tak, zaczynajmy od prezentacji. Tu jest cztery pawiki. Zaraz wam pokażę, za sekundkę. Tu jest tak. Jest pawik. Dobra, nagrywamy. Tutaj tak. Jest pawik, samczyk najprawdopodobniej. Czarny na białym ogonie, bardzo ładny. Taki. Nie, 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 nie. Już gdzieś uciekł. A, już uciekł jeden, ja będę musiał go złapać. Poczekajcie chwileczkę, tu jest pawik, tak jak mówiłem. Ładny, czarny na białym ogonku samczyk. Sekundka, zaraz przyjdę. Tu jest samiczka najprawdopodobniej od niego. Też czarna. Na białym ogonku. Ładne pawiki. Za dychę kupiłem 12 gołębi. Bardzo ładne ptaszki. Można zobaczyć. Kolejny paw. Oj. Wszystko obrączkowane. Ładne ptaki. Pan powiedział, że trzeba wspierać młodych hodowców, bo za kilka lat może już nie być właśnie hodowców młodych gołębi, bo to już to hobby już podupada. A wszystko przez tą propagandę na temat ptasiej grypy, w co ja ogólnie, kurde, nie wierzę. To jest tylko wymuszenie i propaganda. Proszę bardzo. Kolejny pawiczek. Też ładny, też samiczka najprawdopodobniej powinna być. Tak. Teraz wam pokażę kolejne nabytki, którymi są duże ptaki, czyli standardy. To tak samo wszystkie te 12 gołębi dostałem za 10 zł. Tu jest standard, samczyk. Bardzo ma ładny kolorek, możecie sobie zobaczyć. O taki o. Oczywiście to wszystko, wiem, że znoszę tych ras, ale to wszystko będzie w osobnym gołębniku. Bo ja będę na wiosnę robił gołębniki ozdobne osobno, perskie osobno, więc o to się nie martwcie, tak? To już jest mój problem. No. No, sio. Leci tam. Kurde, ciężkie jak świnia. Tutaj kolejny. Też standard. Proszę bardzo. To będzie najprawdopodobniej samiczka.
Też ładny ptak. Ładny gołąbek. Nawet oswojony, mogę powiedzieć, no. Ale śmigają, kurde. Kurde blaszka. Następny standard. Samczyk. Też taki sam kolorek. Ale w gołębniku ciepło, więc myślę, że to jajko się powinno wykluć. Bo tutaj cieplutko jest, można w koszulce chodzić. Cieplej niż w domu mam w gołębniku. Proszę bardzo. To będzie samiczka najprawdopodobniej. Bo jest ciut mniejsza. Też standard. Proszę bardzo. Kolejny standardzik. Samczyk. Następna samiczka. Wszystko jest obrączkowane i one są z... Powiem. 2021 roku. I to są gołębie, które były na wystawie. Samiczka. Kolejna samiczka. Tym razem taka z białymi kropeczkami na łebku. O, proszę bardzo. Następny to będzie samczyk. Też ładny. A tam mówiliście, że tamte pierwsze nabytki co ten. Wiem, że one są brzydkie i że są koki, ale to nie jest dla mnie. U mnie zostaje tylko ta coś tam, ta saksońska i ten taki białotarczowy, a reszta jedzie do... No i te murzyny może sobie zostawię, a reszta jedzie do młodego hodowcy. Też z tych standardów mu coś oddam, z pawików mu też coś oddam. Ode mnie muszę poprzebierać gołębie, więc na pewno coś młody hodowca dostanie fajnego, tak? No, tutaj jest kolejny standardzik. Proszę bardzo, jest ich bodajże 8 i 4 pawiki. O, to będzie samczyk tego duży.
Następny samczyk. Wszystko taki sam kolorek, ale ładne, podobają mi się te ptaki. No i tu jest jedyny, który się wyróżnia, bo jest inny kolor. Jest taki o, ciemny, na białych lotkach, jak pocztowy. A ładne ptaki. I tak wygląda mój gołębniczek. Ciemno. Ciemno, ciemno, ciemno. Ale światło jest. Ja nie widzę nic od tej latarki, od tego flesza mnie oślepiło. Tutaj siedzi krakowiak na jajku. Mam podejrzenia, że on się sparował z pawikiem. No ale trudno. Pawik pojedzie na targ. I tak, dzięki za oglądanie, cześć.